Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Minęła piąta, tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki zapraszam, Monika Gniewaszewska. Magdalena Fręch awansowała do drugiej rundy wielkoszlemowego turnieju U S Open w Nowym Jorku. Rozstawiona z numerem dwadzieścia osiem, polska tenisistka wygrała z Australijką Talią Gibson. To było pierwsze spotkanie tych zawodniczek. W światowym rankingu Gibson zajmuje sto piąte miejsce. Kolejny mecz Fręch rozegra w czwartek. Jej rywalką będzie albo Łotyszka, albo Amerykanka. Weto prezydenta Nawrockiego może pozbawić legalnego pobytu niemal milion ukraińskich uchodźców w Polsce. Karol Nawrocki nie podpisał nowelizacji ustawy o pomocy Ukraińcom. Zdaniem ekspertów, jeśli nic się nie zmieni, już za nieco ponad miesiąc przebywający w Polsce Ukraińcy mogą stracić podstawy prawne pozwalające na przebywanie w Polsce. Ucierpią też polscy pracodawcy.
Specjalizująca się w tematyce ukraińskiej migracji dziennikarka Ołena Babakowa ocenia, że weto prezydenta sprawia, że już w październiku pobyt setek tysięcy ukraińskich uchodźców stanie się nielegalny.
Obecnie ten pobyt jest legalny tylko do trzydziestego września. W ten sposób, wetując tą ustawę, prezydent pozostawia kilkaset tysięcy osób w tym w perspektywie takiego prawnego zawieszenia.
Aleksandr Pestrykow z Fundacji Ukraiński Dom dodaje, że brak nowelizacji ustawy może też spowodować poważne problemy dla polskich pracodawców.
Prawie wszyscy Ukraińcy pracują na podstawie powiadomienia do Urzędu Pracy, to teraz osoba, która daje pracę Ukraińcu, będzie musiała pierwszego października wypełnić cały stos papierów, tak, żeby osoba ta pracowała dalej.
Eksperci przypominają, że ponad siedemdziesiąt procent ukraińskich uchodźców jest legalnie zatrudnionych w Polsce, a w zeszłym roku wypracowali niemal trzy procent polskiego P K B. Paweł Buszko, Polskie Radio.
Uwzględnić największe w historii wydatki na obronność ma przyszłoroczny budżet. Rząd zajmie się jego projektem jeszcze w tym tygodniu. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zaznaczył, że nigdy wcześniej nie przeznaczono tak dużych środków na ten cel.
To będzie najwyższy w historii budżet na bezpieczeństwo. Dużo wyższy niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Myślę, że, że ponad dwukrotnie wyższy. Dużo wyższy niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. To jest powód do wielkiego zobowiązania wobec każdego z podatników.
Zgodnie z konstytucją projekt ustawy budżetowej na następny rok w Sejmie musi znaleźć się do trzydziestego września.
To są aktualności jedynki.
Nie żyje mężczyzna, który w piątek zaatakował nożem kierowcę taksówki w Krakowie. Policja poszukiwała go od piątku właśnie. Wczoraj jego ciało w jednym z krakowskich stawów zauważył wędkarz. Nie wiadomo, co było przyczyną śmierci, mówi Mateusz Lenartowicz z małopolskiej policji.
Zwłoki zostały podjęte przez strażaków i po wstępnych oględzinach na podstawie rysopisu oraz ubioru stwierdzono, że jest to prawdopodobnie ciało sprawcy usiłowania zabójstwa, do którego doszło dwudziestego drugiego sierpnia w Krakowie.
W piątek po południu czterdziestojednoletni kierowca taksówki, obywatel Uzbekistanu, trafił do szpitala z ranami szyi i ręki. Przeszedł operację, jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Został już przesłuchany, zeznał, że powodem ataku nożownika była sprzeczka. Policja wykluczyła motyw narodowościowy. Nie wyślemy pocztą paczki polsko, nie wyślemy pocztą polską paczki do U S A. Ta, ze względu na zmiany w amerykańskich przepisach celnych, wstrzymuje przekazywanie paczek do Stanów Zjednoczonych. Niezagrożone są listy. Ekonomista Marek Zuber uważa, że decyzja Poczty Polskiej wynika z ostrożności wobec nowych przepisów.
Tu jest raczej oczekiwanie na to, żeby przygotować porządnie tą całą procedurę, no a nie, jeszcze raz to powtórzę, ograniczenie związane z samym kosztem. No ten koszt po prostu będzie wyższy w przypadku tych przesyłek o wartości poniżej ośmiuset dolarów, które wcześniej nie były objęte cłem, no w tej chwili objęte będą. Więc to jest kwestia techniczna.
Przesyłkę, przesyłkę paczek do U S A wstrzymali również operatorzy pocztowi z Luksemburga, Holandii czy Belgii. Inicjatywa ma na celu wsparcie tych, którzy ratują innym życie i zdrowie. Uniwersytet Medyczny w Lublinie zainicjował akcję Bezpieczny Medyk. Uczelnia zachęca do zrobienia zdjęcia z hasłem akcji i umieszczeniem go w social mediach, mówi Wojciech Dzikowski z Katedry Edukacji Medycznej.
Problem jest bardzo złożony i z jednej strony wszyscy rozumieją powagę sytuacji, z drugiej strony to jest ułamek sekundy, kiedy te emocje zostają uruchomione i oczywiście zakładam, że w wielu przypadkach osoby zaangażowane bezpośrednio w takie zdarzenia, one nie miały takich intencji. To się rozwinęło w trakcie i gdzieś tam poszło w niewłaściwą stronę. Dlatego duży na pewno nacisk należy kłaść na edukację, jak wygląda praca personelu medycznego na różnych odcinkach.
Rząd przyjął w ubiegłym tygodniu projekt przepisów wzmacniających ochronę funkcjonariuszy publicznych oraz osób udzielających innym pomocy za atak na ratownika medycznego, lekarza, pielęgniarkę, policjanta, strażaka czy strażnika miejskiego będzie grozić nawet do pięciu lat więzienia. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
Dziś w ciągu dnia sporo przejaśnień, tylko na północy i na wschodzie może przelotnie popadać deszcz, tutaj też może zagrzmieć. Temperatura maksymalna od szesnastu stopni na północnym wschodzie i Podhalu do dwudziestu jeden na południu.
Jedynka.
Polskie Radio. Autopromocja.